Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania przebiegu walk powstańczych, które miały miejsce w trakcie Powstania Styczniowego. Zapraszam serdecznie. Powstanie styczniowe rozpoczęło się w nocy z 22 na 23 stycznia 1863 roku i to właśnie od miesiąca jego wybuchu zostało ono nazwane Powstaniem Styczniowym. Było to drugie co do wielkości powstanie narodowe, jakie Polacy zorganizowali przeciwko zaborcom w XIX wieku. Bardzo szybko walki powstańcze objęły swoim zasięgiem prawie wszystkie ziemie wchodzące w skład zaboru rosyjskiego, w efekcie czego powstanie to często było określane mianem powstania narodowego, gdyż jego inicjatorzy chcieli, aby powstanie to objęło swoim zasięgiem wszystkie ziemie wchodzące w skład niegdysiejszej Rzeczpospolitej Obojga Narodów, nie tylko obszarów samej Polski, ale również Litwy czy obszarów Rusi, czyli dzisiejszej Ukrainy. Z tego też powodu często symbolem powstania styczniowego był herb przedstawiający polskiego orła, litewskiego pogońca oraz ukraińskiego Michała Archanioła, co miało właśnie symbolizować, że powstanie styczniowe dąży do wyzwolenia wszystkich ziem, które niegdyś wchodziły w skład Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Na czele powstania styczniowego oficjalnie stanął tymczasowy rząd narodowy, działający w konspiracji na terenie miasta Warszawa, skąd kierował on i koordynował ruchami wszystkich oddziałów powstańczych, które walczyły na obszarze całego zaboru rosyjskiego. Na czele tymczasowego rządu narodowego stanął Stefan Bobrowski, polski działacz patriotyczny i narodowy, który dążył do zaangażowania wszystkich warstw społecznych wchodzących w skład polskiego społeczeństwa. Z tego też powodu starał się on, aby nie tylko szlachta czy mieszczaństwo w Polsce, ale żeby również chłopi zaangażowali się w walkę o wyzwolenie państwa polskiego. W tym celu już 22 stycznia 1863 roku Stefan Bobrowski wydał manifest, w którym ogłaszał, że wszyscy chłopi, którzy zaangażują się w powstanie styczniowe, zostaną uwłaszczeni, czyli nadana im będzie wolność osobista i prawo do posiadania ziemi na własność, co miało raz na zawsze położyć kres pańszczyźnie, jaka obowiązywała od wieków na terenie państwa polskiego. Problem jednak w tym, że działania Stefana Bobrowskiego zbiegły się w czasie również z manifestem wydanym przez władze rosyjskie, w którym car Aleksander II ogłaszał, że polscy chłopi zostaną uwłaszczeni, w efekcie czego Tylko niewielki procent polskich chłopów zdecydował się wesprzeć powstanie styczniowe, uważając, że ta walka powstańcza jest z góry skazana na upadek, a władze rosyjskie tak i tak zamierzają ich oficjalnie zwolnić z pańszczyzny. Do tej sytuacji dochodził również fakt, że Polacy od samego początku walk powstańczych mieli jeden poważny problem, a mianowicie nie posiadali oni już regularnej armii, która mogłaby w otwartym polu stawić czoła siłom rosyjskim. Od czasów zakończenia powstania listopadowego w 1831 roku armia polska funkcjonująca w ramach Kongresowego Królestwa Polskiego została rozwiązana, w konsekwencji czego w czasie powstania styczniowego Polacy musieli bardziej polegać na nieregularnych oddziałach polskich partyzantów, którzy kryli się po lasach, wioskach, z których atakowali oni rosyjskie kolumny wojskowe, odcinali linie zaopatrzenia oraz wyzwalali mniejsze osady oraz miejscowości spod rosyjskiej okupacji. Wszystko to w nadziei, że uda się w ten sposób powoli, acz systematycznie wykrwawić Rosjan i zmusić ich do uległości. Na pierwszego dyktatora, czyli lidera powstania, wybrano Ludwika Mierosławskiego, weterana powstania wielkopolskiego z 1846 roku, który był również członkiem Stronnictwa Białych, czyli tej frakcji Polaków, którzy sprzeciwiali się walce zbrojnej przeciwko zaborcom i uważali, że Polska powinna dążyć do większej autonomii i niezależności przy użyciu bardziej pokojowych metod. Z tego też powodu Ludwik Mierosławski nie cieszył się dużą popularnością wśród większości powstańców, a jego dość niekompetentne rządy zakończyły się po raptem jednym miesiącu sprawowania funkcji dyktatora. Po odsunięciu Ludwika Mierosławskiego od władzy na nowego dyktatora wybrano Mariana Langiewicza, który był już z kolei członkiem Stronnictwa Czerwonych, czyli tej frakcji Polaków, którzy popierali powstanie i uważali, że tylko na drodze zbrojnej walki, zbrojnej rebelii Polacy mogą wywalczyć dla siebie niepodległość. Z tego też powodu Langiewicz początkowo cieszył się większą popularnością wśród powstańców w przeciwieństwie do Mierosławskiego. Jednakże bardzo szybko okazało się, że Marian Langiewicz był przywódcą bardzo niekompetentnym i pod jego dowództwem oddziały powstańcze w marcu 1863 roku poniosły ogromne pasmo klęsk w starciu z siłami rosyjskimi, w efekcie czego on również bardzo szybko został odsunięty od władzy.
Kiedy Marian Langiewicz został zdymisjonowany ze stanowiska dyktatora powstania, na nowego lidera walk powstańczych wybrano Romualda Traugutta. Jak na ironię, Traugutt pierwotnie swoją karierę wojskową rozpoczynał w armii rosyjskiej, walcząc m.in. podczas wojny krymskiej. Jednakże to doświadczenie sprawiło, że znał on bardzo dobrze sposób funkcjonowania wojsk rosyjskich i wiedział, jak z nimi walczyć. W efekcie czego, kiedy został on wybrany na nowego dyktatora powstania styczniowego, oddziały powstańcze zostały szybko zreorganizowane i zaczęły stawiać o wiele skuteczniejszy opór siłom rosyjskim. Do jesieni 1863 roku powstanie styczniowe osiągnęło szczyt swojej potęgi, gdy liczne oddziały partyzanckie rozsiane nie tylko po zaborze rosyjskim, ale również po ziemiach zabranych, które niegdyś należały do Wielkiego Księstwa Litewskiego, działały w różnych regionach, wiążąc siły rosyjskie w długą, krwawą i wyniszczającą wojnę. W efekcie czego wielu Polaków zaczęło stopniowo żywić nadzieję na to, że być może to powstanie zakończy się sukcesem. Tym bardziej, kiedy tymczasowy rząd narodowy zaczął również wysyłać swoich dyplomatów za granicę, aby ci starali się o uzyskanie pomocy politycznej i militarnej od innych mocarstw europejskich, takich jak Francja czy Wielka Brytania. Wszystkie jednak nadzieje, które Polacy wiązali z powstaniem styczniowym, spaliły ostatecznie na panewce. Z początkiem roku 1864 szala zwycięstwa ponownie zaczęła przechylać się na korzyść Rosjan. Tym bardziej, kiedy Romuald Traugutt został zdekonspirowany i aresztowany przez władze rosyjskie, co pozbawiło powstanie silnego i charyzmatycznego lidera. Również zabiegi polskich dyplomatów nie przyniosły zamierzonych rezultatów. Ani Francja, ani Wielka Brytania, ani jakiekolwiek inne mocarstwa europejskie nie miały najmniejszego interesu w tym, aby wspierać polskich powstańców i nie udzieliły im żadnej pomocy w walce z siłami Imperium Rosyjskiego. Rosjanie z kolei ściągnęli z głębi swojego kraju dodatkowe oddziały, które z każdym kolejnym miesiącem coraz skuteczniej pacyfikowały opór Polaków, spychając ich do defensywy. Ostatecznie do końca roku 1864 wszystkie oddziały powstańcze Polaków, które walczyły w ramach powstania styczniowego, zostały pokonane, rozbrojone i zmuszone do poddania się triumfującym siłom rosyjskim. Tym samym po prawie 2 latach walk powstanie styczniowe oficjalnie dobiegło końca i zakończyło się ono całkowitą klęską Polaków. To doprowadziło również do tego, że z początkiem roku 1865 Nasiliły się represje i prześladowania ze strony władz carskich, które wzięły krwawy i brutalny odwet na Polakach za wzniecenie kolejnego powstania narodowego. Tysiące polskich powstańców, w tym jego czołowi liderzy, tacy jak Romuald Traugutt, zostali finalnie skazani na karę śmierci i powieszeni. Drugie tyle powstańców skazano na zsyłkę w głąb państwa rosyjskiego, głównie w regiony syberyjskie. Na terenie samego zaboru rosyjskiego nasiliła się rusyfikacja i prześladowanie głównie polskich działaczy narodowych oraz inteligencji, co sprawiło, że druga połowa XIX wieku upłynęła na obszarach państwa polskiego pod znakiem niezwykle brutalnych represji ze strony władz carskich, które postawiły przyszłość narodu polskiego pod wyraźnym znakiem zapytania. Podsumowując, w nocy z 22 na 23 stycznia 1863 roku rozpoczęło się powstanie styczniowe, drugie największe powstanie narodowe Polaków, jakie zostało zorganizowane w XIX wieku. Na czele powstania stanął tymczasowy rząd narodowy, działający w konspiracji na terenie Warszawy, a na którego czele stanął Stefan Bobrowski, który już 22 stycznia 1863 roku wydał manifest, w którym ogłaszał on uwłaszczenie wszystkich polskich chłopów, aby zdobyć ich poparcie dla powstania. Niestety manifest Bobrowskiego zbiegł się czasem również z manifestem cara Aleksandra II, który również uwłaszczył polskich chłopów, w efekcie czego ich poparcie dla powstania było jedynie minimalne. Równocześnie walki powstańcze, które przyjęły formę walk partyzanckich, rozpoczęły się w całym zaborze rosyjskim, przybierając formę powstania narodowego. Pierwszym dyktatorem powstania został Ludwik Mierosławski, weteran powstania wielkopolskiego z 1846 roku oraz członek Stronnictwa Białych. Ale jego słabe rządy w połączeniu z przynależnością właśnie do stronnictwa, które było przeciwne wybuchowi powstania, sprawiło, że szybko został z tego stanowiska usunięty. Następnym dyktatorem powstania został Marian Langiewicz, który był już członkiem Stronnictwa Czerwonych, czyli tych polskich działaczy narodowych, którzy popierali powstanie. Ale i on utrzymał się na tym stanowisku tylko przez kilka tygodni z powodu swoich bardzo niekompetentnych rządów oraz licznych klęsk poniesionych w walce z Rosjanami w marcu 1863 roku.
Trzecim, a zarazem ostatnim dyktatorem powstania został Romuald Traugutt, były oficer carskiej armii oraz weteran wojny krymskiej, pod którego rządami powstanie styczniowe osiągnęło szczyt swojej potęgi. Ostatecznie jednak powstanie upadło, a jego czołowi przywódcy zostali w większości aresztowani, w tym sam Romuald Traugutt, i skazani albo na karę śmierci, albo zsyłki w głąb państwa rosyjskiego. Na Polaków z kolei spadła nowa fala represji i prześladowań, które władze carskie zorganizowały w odwecie za przeprowadzone powstanie styczniowe. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.